Hejka. Dobra, dzisiaj zrobimy sobie taką po prostu gierkę. Jak się uda, na małe rady grać. Muszę mówić chyba ciszej. Bo jak ktoś usłyszy, że gadam tak jakby do siebie, to będzie marnie. No to taka pierwsza porada. Od razu tak chodzi do tyłu, żeby od razu wpaść na generator. Kurde. O. Wtedy jesteś pierwszy przy generatorze. No i chyba oczywiste. No, dawno to robię na swoich odcinkach, więc... Kurde, ile można czekać na ludzi. O. I co? Jestem pierwszy. Druga rada. Pierwsza warstwa ochrony łóżka najlepiej niech będzie z endstone. Lepiej nie robić z drewna, bo drewno łatwo zniszczyć jednym fireballem. A do endstone'a jednak potrzeba kilofa, którego mało kto nosi. Tak. Dobra, kolejna rada. Używaj tych rzeczy. Używaj tego do powiadamiania, to na pewno się przydaje. Zwłaszcza jak nie masz jak napisać, że jest ktoś w bazie. Łatwo tego użyć i gotowo. Kolejna chyba oczywista. Staraj się chodzić nad przeciwnikiem. To, że chodzę. Dobra, oczywista rada przy strzelaniu. Celuj lekko dalej, jak jest przeciwnik. O! No prawie trafiłem. I... Chyba, że się nie rusza. O, mam. Wiedziałem. Próbować ludzi, bo zaczyna się robić marnie.
No to krótko mówiąc, co ja podsumowałem? Chodzić tyłem na początku. Najpierw ochraniać endstone'em. Używaj tych pomiarowiadomień, które są. Co tu jeszcze? No nie wiem. Co by mi tam jeszcze wpadło, to przyjdzie. O. Brać go! Dobra, mi się nie chciało. Dobra, mówiąc szczerze, to przytrzymanie przy blokach jest czasem marne. Wstawaj, dawaj. Dobra, to dam dla czasu. Won. Gdzie on jest? Dobra, to oczywista rada, którą nieraz pokazuję. Używaj diamentów. To tak trochę mój trik, ale odkąd wiele ludzi o tym wie, to jednak trochę przestaje być mój. Przy takiej czymś nie poddawać się. Ja podałem. Dobra. Przy używaniu diamentów dać mu się kilka razy zabić, pozbierać złoto, a potem wykopić wszystkie diaksy. Zaatakować raz, a porządnie kilkoma. I PS nie uciekać. Jak tamci. No oczywiście. Oczywiście. Chodź tu. Tak było proste. Załatwię jakoś. Prawie umarł. No do mnie. Ludzie potrzebuję wsparcia. Dość tego. Czas na walkę fair play. Kurwa.
Kurna mać, ludzie, skoro przyłożyć już. Ten ty mnie już wkurza. W samej dobroci mógłby już rozwalić łóżko. Nie cierpielibyśmy i już zwiewali. Ale nie. Cierpią. Szybko. Postawiłem przynajmniej. No mam dość. Wkurzył mnie. Do tego zbytnio nie używam. Ale mam zapasy na czarną godzinę. No, przynajmniej co powiedzieć jeszcze. Potem sobie to sprawdzę. Mam nadzieję, że mi ławkę dawają, bo inaczej byśmy łóżko stracili. Kurde. No bo łatwo będzie. No to nara, mam nadzieję, że pomogłem. Zrobię może jeszcze z tego kilka odcinków.